Polakiem czy nie?
No kurwa!
Tak!
No, dziękuję, skarbie.
Siemanko!
Po 16.
Ej, dajcie do telefonu ładowarkę. Ej, telefon.
Na bank to jest jakiś kontakt.
Ej, dobra, skąd, ej. Ej, słońce.
Dlaczego wstydzisz się kamery? Opowiedz nam o tym.
Ej, zgaś latarkę.
Nie da rady.
No to kurwa nie mówię.
Bo wtedy nie będziecie widać.
Nic nie mówię. Nic nie mówię.
Właśnie powiedziałeś.
Ej, sprzedajcie wiśniówkę. Nie nagrywaj mnie. Nie nagrywaj.
No gdzie nagrywa? On tylko udaje.
Ja się zaraz udam.
Tak, udali.
Chodź do mnie.
Nie do mnie.
Ej. Zaraz zobaczysz, czy jestem prawdziwy. Jak się udam.
Ale mijałeś już nas 3 razy, to wierzymy.
No ja już się dotknęłam, już się widziałam, już wiesz, wszystko sprawdziłam.
Ej, przepuść mnie, przepuść mnie.
Tak, człowiek kupa.
Do kibla muszę iść.
Nie dotykaj mnie.
Po co?
To w drugą stronę.
Ej.
Mówię ci drugą stronę, tam jest masaż jeszcze. Tam jest też kibel, masz łatwiejsze przejście.
Tam jest kibel.
Tu jest od chuja ludzi, od chuja gówno, tyle, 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 tyle jest, tyle jest ludzi, tam jest tyle, tam jest tylko tyle, tam jest tyle.
Zgasło.
Chodzę.
Ale tam masz łatwiejszą drogę, naprawdę.
To jest lepsze niż cały dni.
Ładowarka.
Siła jesteś słodki, jak się wkurwiasz.
No poczekaj. Poczekaj.
Pokaż dupę!
Pokaż dupę!
Pokaż dupę! Pokaż dupę! Pokaż dupę!
Nie przy mnie, kurwa.
Pokaż!
Bo coś wyleci z tego.
Teraz niech ktoś go popchnie. O!
Zamknij się do końca!
Ej, otwórz.
Jeżeli to jest śmierć, to będziemy żyć wiecznie, kurwa.
Stary, po 16.